Ma pani absolutną rację. To jest cały czas eksperyment. Wyniki są różne w zależności od społeczeństwa. To będą przedmiotem analiz. To jest pełna zgodność między nami. Cały czas jest to eksperyment czyniony w biegu. Dobrze, pani redaktor, może pani ma rację. Może nie trzeba było lockdownu. No. Może nie zrobimy tego lockdownu na jesieni tego roku. Naprawdę.
Bardzo by nam na tym zależało, dlatego że dzieci też mają pewną granicę wytrzymałości.
Ale ja nie mówię, proszę pani, bardzo, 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 bardzo współczuję dzieciom.
To są młode osoby, których system się kształtuje wszelako.
Też byłem dzieckiem, też mam wnuczki i dlatego nakłaniamy wszystkich do szczepień. Zwłaszcza ludzi starszych, którzy chronią się w ten sposób przed śmiercią i przed koniecznością wprowadzania lockdownu dalszych. Jesteśmy na tym etapie, że możemy uniknąć tego.
Czyli nie obarcza pan odpowiedzialnością za życie starszego pokolenia dzieci, bo przed chwilą pan tak to wyraził, że nasz sprzeciw wobec szczepienia dzieci oznacza, że my się godzimy na śmierć starszych, a to nie tak.
Nie obarczam pokolenie. Nie, pani redaktor, nie zrozumiała pani mnie.
Jestem redaktorem.
To źle pani mnie zrozumiała.
No to dobrze, bo byłoby to niemiłe.
Za śmierć dzieci odpowiadają, za śmierć dorosłych odpowiada dorosły, a zwłaszcza teraz ten, który się nie zaszczepi. Sorry. Ale to nie znaczy, że nie będziemy go leczyć, wie pani. 25% ludzi w Polsce pali papierosy i nie znaczy, na każdej paczce papierosów jest napisane, że to szkodzi. I nie znaczy to, że człowieka z nowotworem, który dostał nowotworu, bo palił, nie będziemy leczyć. Będziemy leczyć, bo jesteśmy lekarzami. To proszę nam nie budować takich rzeczy. Mamy to, każdego leczymy i nie i nie rozpatrujemy tego w kategorii winy i kary.
Panie profesorze,
To
na pewno ma pan całkowitą rację co do tego, że bez leczenia, gdybyśmy nie udzielali pacjentom odpowiedniej pomocy na czas, to na pewno tych śmierci byłoby zdecydowanie więcej. Co do tego nie ma żadnej wątpliwości. Natomiast pozostaje kwestia, czy rzeczywiście jaka jest relacja pomiędzy poziomem restrykcji wdrażanych, które mają zapobiegać zakażeniom, a pomiędzy właśnie tym poziomem zakażeń, bo widzieliśmy tego typu zestawienia na całym świecie, że jednak ten poziom tych zakażeń, a poziom restrykcji jest zbliżony w państwach, które tak naprawdę na różnym poziomie te restrykcje wdrażały, a jednak poziom zakażeń był w tych państwach tak naprawdę analogiczny.
ma pani poseł,
Wobec czego no to rzeczywiście powinniśmy dalej się przyglądać temu, czy rzeczywiście to ma to ma zdecydowanie wpływ.
Ma pani absolutną rację. Ma pani absolutną rację. To jest cały czas eksperyment. Wyniki są różne w zależności od społeczeństwa. To będą przedmiotem analiz. To jest pełna zgodność między nami. Cały czas jest to eksperyment czyniony w biegu. Niezależnie od kraju, od różnicy, etc. Proszę zwrócić uwagę na Chiny. Chiny 1,5 miliarda ludzi, jak nie liczy, a 100 tysięcy zakażeń. Bo tam były wprowadzone restrykcje, ale to jest kwestia społeczeństwa. Nie można porównywać efektów restrykcji w społeczeństwie chińskim i społeczeństwie szwedzkim, i społeczeństwie polskim, ale to już jest na marginesie. My się nie upieramy za lockdownem. My jako lekarze nie jesteśmy zwolennikami lockdownu, zamykania ludzi w domach. My jesteśmy zwolennikami szczepień. Szczepień i nakłaniamy wszystkich tych,